Kto urodził się dnia szesnastego sierpnia, chociaż jego zachowanie się jest nieraz szorstkie, lecz serce poczciwe. Jest impulsywny, nieco rozrzucony, ale w gruncie rzeczy ożywiają go życzliwe uczucia w stosunku do swego otoczenia, a dobro innych ma często na celu. Skłonności jego są dość altruistyczne, a także i kosmopolityczne. Interesuje się dobroczynnością publiczną, a nie waha się poświęcić swego czasu na dzieła miłosierdzia. Ma dużo siły charakteru i można na nim polegać. Jest więc sprawiedliwy, aniżeli wspaniałomyślny. Mężny, przezorny, odważny. Jest to człowiek pogrążony w swych myślach, dążący do zbierania wiedzy i osiągnięcia mądrości. Okazuje się, że ma pewne zdolności i skłonności filozoficzne. Jego temperament i uczucia są ogniste i porywające, a jego dobre serce przejawia się zarówno w słowach, jak i w czynach. Zdolnym jest do wysiłków wytrwałych. Umysł jego jest bardzo ruchliwy i wynalazczy, a zachowanie się może być nieraz szorstkie, lecz serce zawsze po- poczciwe. Jest dobrym przyjacielem. W wyborze swych przyjaciół często jednak popełnia błędy, ulegając pochlebcom lub też ludziom, którzy potrafią stać się mu niezbędni. Jego sprawy sercowe rozwijają się podobnie i chociaż dość liczne, nieraz są niefortunne. Nieraz żeni się poniżej swojej sfery, pragnąc mieć kogoś przy sobie, kto będzie ulegać jego woli. Ale najczęściej okazuje się, że te przewidywania były mylne, a stanowisko żony po ślubie staje się coraz bardziej dominujące. Jak mówiliśmy, jego uczucia są gorące, a sympatie wszechstronne. Pragnąłby, aby wszyscy dookoła odczuwali do niego sympatię. Znajduje zadowolenie w tym, gdy widzi, że jego praca przynosi pożytek innym i wówczas zdolnym jest do największych wysiłków. Jego ambicje nie są zbyt wielkie. Przywiązany jest do życia wiejskiego, lubi proste obyczaje i życie prymitywne. Co mu grozi? Czekają go w życiu wielkie przejścia i prace uciążliwe, a trudne. W związku z tym zawodem spotykają go nieporozumienia.